Dzień dobry Państwu, badacz opinii, prezes grupy Ibris, Marcin Duma jest ze mną w studiu. Opowie, opowie nam, czego się spodziewać, proszę Państwa.
Dzień dobry.
Nie ma wróżek, są badacze opinii. No dobrze, ale czy myśli pan, że patrząc na Donalda Tuska, znając jego wszystkie zalety i wady, ale też takie sondażowe, albo raczej inaczej w opinii ludzi, to Donald Tusk mógłby wygrać wybory prezydenckie?
Bardzo trudno jest odpowiedzieć dzisiaj na to pytanie. Um, bo ja jestem w stanie sobie wyobrazić taką sytuację, w której start Donalda Tuska dochodzi do skutku i w której Donald Tusk mógłby w wyborach prezydenckich wygrać.
To co musiałoby się stać?
Um, Donald Tusk przez ostatnie przynajmniej dwa miesiące bardzo umocnił swoją pozycję. Stało się tak na skutek jego zarząd, sposobu zarządzania powodzią, tych wejścia na antymigracyjne, czy też migracyjno-sceptyczne <laughs> pozycje.
Powodzią, tak, tak. Migracyjno-sceptyczne, tego nie znałem, ładne.
I to spowodowało, że on jako taka silna figura, silny człowiek polskiej polityki, tej strony liberalno-demokratycznej, nie chcę mówić lewej, urósł bardzo w stosunku do tego, co widzieliśmy na przykład w zeszłym roku w kampanii parlamentarnej.
I w, I w stosunku na przykład do swoich koalicjantów, prawda?
I w stosunku do innych kandydatów z tamtej strony.
Tak.
No bo powiedzmy sobie tak, im Donald Tusk jest większy, potężniejszy i ta muskulatura polityczna jest bardziej rozbudowana, tym bardziej tak licho wyglądają inni kandydaci po tej stronie i nie tylko ci z, z partii koalicyjnych, ale także w ramach jego własnej grupy politycznej.
Czyli nie tylko przystawki zjada, ale konsumuje również wszystkich dookoła siebie w Platformie, tak?
No bo oni wyglądają blado przy tak silnej postaci politycznej.
No dobrze, ale czy to by wystarczyło, żeby w drugiej turze pokonać ten zły PiS?
Trochę to zależy od tego, jak będzie wyglądało otoczenie Polski. To znaczy, co wydarzy się w Stanach Zjednoczonych.
To wiadomo, no nie tylko w Stanach, chyba w ogóle. Na...
I tak, ale Stany są taką soczewką.
Mhm.
To jak tam wygrają jedni, to będzie dobrze, jak wygrają drudzy, będzie źle.
A jak wygra, a jak wygra Donald Trump?
To z punktu widzenia szans i możliwości, które Donald Tusk by, by miał, to te jego szanse i jego możliwości rosną, bo i poziom zagrożenia będzie większy.
Mhm. Jak to? Wygrywa Trump i rośnie Tusk, który jest całym sercem przeciwko Trumpowi?
Wygrana Trumpa dzisiaj w Polsce w badaniach jawi się jako nieszczęście dla Polski.
Mhm. Naprawdę?
Tak, jakbyśmy w ogóle... I to jest taka prawidłowość, którą obserwujemy nie tylko w Polsce. Bo moi koledzy z Włoch przeprowadzili badanie, kogo Włosi by chcieli, co by było korzystniejsze dla, dla Włochów i wyniki są właściwie bardzo podobne do tego, co, co mówią Polacy. No Kamala. Tylko Kamala.
Uwierzyliśmy w C N N.
Um, uwierzyliśmy w wizerunek w miarę stabilnej, przewidywalnej administracji Bidena i jej kontynuacji w postaci Kamali Harris.
Wszyscy.
I nieprzewidywalnego, kompletnie szalonego polityka, który przyniesie dalszą destabilizację Donalda Trumpa.
Marcin Duma, prezes, <clears throat> prezes pracowni Ibris jest z nami. No to może najpierw najprostsze pytanie. Kto wygra?
Gdyby wybory odbywały się dzisiaj, prezydentem byłby Rafał Trzaskowski.
Pod warunkiem, że wystartowałby.
No, oczywiście tak. <laughs> Natomiast dzisiaj, biorąc pod uwagę tę tą stawkę kandydatów, bardzo różnych, bo ja zakładam, że mógłby to być na przykład Radosław Sikorski, mógłby Rafał Trzaskowski.
Mhm. No właśnie, bo to jest pytanie, na kogo postawi Donald Tusk? To najpierw.
No ja myślę, że to będzie to odroczenie tej decyzji do siódmego grudnia, no nie jest tylko kwestią odsunięcia od, od siebie czegoś, co, czego nie chcielibyśmy, jakiejś walki partyjnej, tylko to jest świadome wyczekiwanie na to, co się wydarzy i w jakich warunkach my tę kampanię będziemy rozpoczynać.
Mhm. Ty, tylko?
W warunkach zewnętrznych, ale też w warunkach wewnętrznych.
No, PiS stwierdził, że skoro oni czekają do siódmego grudnia, to my możemy poczekać jeszcze dłużej. Do piętnastego grudnia na przykład. To słyszałem wczoraj.
No właściwie to można czekać jeszcze dłużej, no, do momentu, aż marszałek Sejmu zarządzi wybory.
No można, można.
Pewnie będzie to gdzieś w okolicach lutego, tak, początku lutego.
Hmm, chyba trochę później, ale nie wiem.
No ale to mniej więcej, mniej więcej w tym, w tym czasie, więc tego czasu na decyzję i zmianę tej decyzji jest sporo.
Mhm. Wyczekiwanie jest, ja wiem. To kogo postawi... Dobrze, a na kogo powinien postawić PiS? To jest ostatnie pytanie w tej części rozmowy, więc...
To trochę zależy od tego, co by, co by PiS, co by PiS chciał osiągnąć. Jeżeli PiS chce utrzymać ten polaryzacyjny podział Polski, to Czarnek, Błaszczak są tymi osobami, które spokojnie można wystawić.
A gdyby chciał wygrać?
A gdyby chciał wygrać, to może wystawić kogokolwiek, bo to właściwie nie ma żadnego znaczenia, bo wygrać dzisiaj nie może. Ale jest trzecia jeszcze możliwość.
Nie może. Mm.
Gdyby PiS chciał, żeby Rafał Trzaskowski albo inny kandydat Koalicji, Koalicji Obywatelskiej nie wygrał tych wyborów, to musi wystawić słabszego kandydata, takiego, który uwolni część elektoratu i pozwoli...
Mhm. Czyli Karol Nawrocki, choć bezbarwny, ma szansę, bo nikt się przeciwko niemu nie zbuntuje. Nikt nie będzie mówił, Boże, Boże, to straszny Nawrocki, bo nikt nie wie, kim on jest, tak?
To prawda, ale skutek tego nie będzie taki, że no to chodźmy zagłosować na Karola Nawrockiego, tylko to stwarza miejsce dla kolejnego Kukiza, Hołowni, Tymińskiego, umownych oczywiście.
Jasne. A to nie jest tak właśnie, że jak wygra, że jak PiS wystawi takiego Przemysława Czarnka, to on się idealnie sprawdzi w roli straszaka na PiS, że Jagodno będzie stało do trzeciej nad ranem w, w kolejkach, żeby zagłosować przeciwko Czarnkowi, że pizzy im nie starczy, że miasteczko Wilanów, że cały ten wielkomiejski, liberalny elektorat po prostu pójdzie, byle tylko nie ten potwór Czarnek, który zjada dzieci.
No idealna sytuacja.
Dla nich.
Dla wszystkich.
Tak?
Znaczy dla, dla, dla jednych i dla drugich. Bo to, o czym pan powiedział, jest właściwie egzemplifikacją tego podziału i tej silnych emocji, które będą motywować i jednych, i drugich. Ten Czarnek wkurzy yy, liberalnych mieszkańców metropolii i ich aglomeracji, a z kolei ten Trzaskowski potwór, który zaraz tu nam wszystko na różowo i albo na tęczowo wymaluje,
No dobrze. To, wy, to wybierzmy... No, Trzaskowski nie jest aż tak, aż taki straszny jak Czarnek.
domknięcie systemu. Te opowieści się znajdą po tamtej stronie.
No nie, ale to domknięcie systemu jest groźbą przy każdym z, z, z Platformy.
To prawda. Pytanie jest, kto się będzie nami opiekował. Czarnek to jest bardzo zdolny polityk.
Tak.
Jeśli chodzi o umiejętności retoryczne, ponadprzeciętną, z całą pewnością i nie tylko w PiSie, tylko w ogóle na polskiej scenie politycznej.
Tak. Tak. Bez wątpienia.
Tak.
Ale on <clears throat> jest za, za wcześnie moim zdaniem. Znaczy ja pozwalam sobie zauważyć, że gdyby Przemysław Czarnek naprawdę chciał zostać prezydentem, to nie dzisiaj, to za pięć lat.
No pytanie, czy on w ogóle chciałby zostać prezydentem?
To jest oczywiste. Gdyby mówię, powiedziałem, dlatego pytam, powiedziałem gdyby. Bo moim zdaniem dzisiaj wszyscy jeszcze mo- mogą straszyć Czarnkiem. Za pięć lat to będzie tak jak straszenie Giertychem. Nie, to dawne, stare dzieje, nie wracajmy do tego.
Nie straszcie PiSem.
Tak. Za pięć lat Czarnkiem nie można już będzie straszyć, ale to stare dzieje, naprawdę.
Hmm. To, czego pan teraz dotknął, to właściwie jest trochę odrębny proces. I ja nie wiem, czy to będzie trwało pięć lat, czy właściwie nie będzie trwało krócej, bo ta opowieść jest trochę opowieścią o zużywaniu się tej władzy i zapominaniu o tym, co nam zrobiła poprzednia władza.
Mhm.
I to się dzieje w takim tempie, jakiego jeszcze nie widzieliśmy dotychczas.
No dobrze, że bardzo szybko, bo do tej...
Bardzo szybko się degraduje wizerunek tej władzy dzisiaj, koalicyjnej, w tempie no, takim, którego nie należało się spodziewać.
Mhm.
No, zazwyczaj jest ten taki rok spokoju, a tymczasem w ciągu tego roku skala frustracji, niezadowolenia, niezaspokojonych oczekiwań po stronie wyborcy dzisiaj tego obozu rządzącego jest ogromna.
Mhm.
On jeszcze nie zmienił swoich przekonań, on jeszcze wciąż pokłada wiarę w to, że ten obóz coś mu dostarczy.
Wyborcy trzeciej drogi, wyborcy P S L-u też będą głosować w drugiej turze wyborów prezydenckich na kandydata Platformy?
Dzisiaj, dzisiaj oni by zagłosowali na Rafała Trzaskowskiego.
Dzisiaj. Mhm, czyli
Albo do tych wyborów nie poszli. Dzisiaj, jeżeli patrzymy na to, jak się rozkładają głosy w hipotetycznej drugiej turze wyborów prezydenckich, tak, to widzimy, że PiS twardo idzie w pierwszej, idzie w drugiej i wiadomo, na kogo ten swój głos oddaje.
tak, hipotetycznie wiadomo.
Natomiast jeżeli przyjrzymy się już innym ugrupowaniom, to rzecz no już nie jest taka prosta i tym innym ugrupowaniom mam na myśli te ugrupowania, co do których PiS ma nadzieję, że może ich pozyska, czyli Konfederacja, czyli, yy, czyli P S L.
Tak.
Znaczy nie ugrupowania, tylko ich wyborcy.
Mhm, mhm.
I wydaje się, że dzisiaj sięgnięcie po pełną pulę z tych elektoratów jest poza możliwościami Prawa i Sprawiedliwości.
Tak, to myślę, że to jest oczywiste. Znaczna część na przykład wyborców Konfederacji głosuje na Konfederację, bo szczerze nienawidzi PiSu i nie ma znaczenia, że Platformy też nie lubią, tak.
I Platformy. Nie, myślę, że to już nie jest kwestia nie lubią, tylko dzisiaj, kiedy Platforma jest ugrupowaniem rządzącym, czy jednym, czy współrządzącym, to dzisiaj niechęć konfederatów do Donalda Tuska, do rządu, tak, dokładnie tak, jest, jest znacznie większa niż jeszcze była przed piętnastego października, yy, trzynastego grudnia.
Okej, ma pan rację, to jest partia rządząca, tak. Tak, to jest partia, to jest partia rządząca, ciągle jeszcze istnieje ZUS, no więc nie możemy na niej głosować.
I składka zdrowotna morduje polskiego przedsiębiorcę.
Tak jest, to przynajmniej są te głosy, ale teraz poważnie. Pan mówi tak, dzisiaj PiS nie jest w stanie wygrać wyborów prezydenckich. To rozumiem. A czy PiS jest w stanie wygrać przy jakimkolwiek założeniu wybory prezydenckie w czerwcu, w maju, czerwcu? O, pan wziął oddech głęboki.
Ale to pytam, <laughs> głęboki, bo pytanie, to jest trochę pytanie o te wszystkie czarne łabędzie, które tam wypłyną.
No dobrze. Nie, nie, nie. Ja przepraszam bardzo, to ja też rozumiem, ja pana nie, naprawdę nie robię z pana, to nie jest pytanie po to, żeby pan się teraz skompromitował, później będziemy to puszczać i mówić, ale głupi był.
Czy ja jestem w stanie sobie wyobrazić taką sytuację? Mhm.
Nie, bo pytam oczywiście z naszym stanem wiedzy na dzisiaj. Ja wiem, że wszystko się może zmienić. Może wybuchnąć wojna albo się wojna skończyć. Może nastąpić jakiś dramatyczny kryzys gospodarczy albo wręcz przeciwnie, złoża ropy i gazu pod Łodzią. I tak dalej, i tak dalej. Czyli
Dlaczego pod Łodzią?
bo to przecież nie, bardzo ładne miasto akurat jest akurat. To pod Sosnowcem można by wyburzyć.
<laughs> To pytania wciąż pozostają te same. Dobrze, rozumiem pytanie i powiem tak, że dzisiaj, jeżeli ktokolwiek miałby wygrać nie z Koalicji Obywatelskiej, to na pewno nie byłby to kandydat PiSu.
Mhm.
Inaczej rzecz biorąc, dzisiaj przed kandydatem PiSu nie widać ścieżki do wygranej w drugiej turze wyborów prezydenckich.
A wie pan, że oni, że wielu z nich już wierzy, że <clears throat> w drugiej turze to z tym tęczowym Rafałem nie, Polacy pójdą, zagłosują przeciw. Albo nie pójdą głosować na, na Rafała, a nasi wtedy pójdą.
Ale jest to powieść, która, czy to będzie Rafał Trzaskowski, czy to będzie Radosław Sikorski, jest w stanie dać taką moc temu kandydatowi, czyli powiedzieć, że on jest po coś.
Mhm.
I właściwie już dzisiaj my ją słyszymy. Nie będzie tych wszystkich rzeczy, które wam obiecaliśmy w tych tam stu konkretach i jeszcze szerzej.
Ale za to?
Nie no, nie będzie, jeżeli prezydentem nie będzie ktoś od nas, bo przyjdzie drugi Duda z PiSu albo jeszcze ktoś inny przyjdzie i on to wszystko poblokuje.
A, okej. Myśli pan, że ktoś jeszcze uwierzy, że jak na przykład wróci, że prawowity prezydent nasz z Platformy zostanie wreszcie tam namaszczony, to wtedy Platforma wróci do swoich obietnic, to wtedy będzie, czyli wtedy będą darmowe akademiki i tysiąc złotych dla studenta?
Ale rzeczywiście, tak? Wszystko będzie. Wszystko będzie inaczej.
Hmm, wszystko.
Wszystko będzie lepiej. I ta opowieść jest...
Niech pan to mi, niech pan to mi jeszcze mówi, to miłe takie, wszystko będzie.
Tak.
Tego dnia, kiedy nastąpi inauguracja prezydenta, który będzie z tej samej rodziny politycznej, co obóz yy, rządzący, tego dnia zmieni się oblicze ziemi.
Mhm.
Tej ziemi.
Nastąpi cud.
Tak. On te wszystkie ustawy, które Andrzej Duda blokuje, nieważne czy ma je na biurku, czy nie, czy Sejm uchwalił, czy nie, on je wszystkie podpisze.
Tak. Tak. Nawet te nieistniejące podpiszę.
I wszystkie obietnice się spełnią. I efektem od razu, automatycznie, w ciągu jednego dnia to się wydarzy niemal.
Od razu.
I w tej
Ale tak miało być przecież piętnastego października. Donald Tusk obiecywał. <clears throat> No, pani minister Leszczyna naprawdę mówiła, że to jest proste jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Tak będzie. Jak oni wygrają, to jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki się poprawi i Polacy będą mieli więcej pieniędzy w portfelach.
będzie taniej w polskich sklepach.
Tak mówili.
I każdej polskiej rodzinie będzie żyło się lepiej.
To są cytaty. Pan, pan, pan teraz mówi to kpiącym tonem, z uśmiechem na twarzy, ale to są cytaty.
No i to wszystko by się wydarzyło. <clears throat> No tylko ten Andrzej Duda. No on stoi jeszcze... To jest trochę tak jak z dochodzeniem do prawdy. Jeszcze jeden krok.
Mhm.
Jeszcze jeden etap podróży i już będziemy tam, gdzie byśmy chcieli być. Długi marsz.